Chciałabyś schudnąć, ale kochasz jedzenie? Mam bardzo podobnie. Kocham jeść, uwielbiam jeść i czasem sobie też pozwalam na coś mniej zdrowego. Tylko jest taka jedna rzecz. W przyrodzie potrzebna jest równowaga i również takim zdrowym odchudzaniu też taka równowaga jest potrzebna. Jeśli kochasz jeść i nie chcesz sobie odmawiać kalorii, nie chcesz ich w jakiś sposób ograniczać, zrobiłaś już wszystko, co się da, dalej tych kalorii masz za dużo, to po prostu się więcej ruszaj. Jak się będziesz więcej ruszać, będziesz więcej spalać kalorii i będziesz w deficycie. Więc jeśli ten sposób samego obcięcia kalorii u Ciebie nie działa, to po prostu rusz tyłek z kanapy, więcej się ruszaj, dodaj trening, dodaj aktywność rekreacyjną. Choć nie ukrywam, a jeśli prowadzę podopieczną, to wszystkie te punkty wchodzą w ten skład, czyli na końcu deficyt kaloryczny, wcześniej wprowadzenie treningu, zwrócenie uwagi na jakość produktów, na regularność posiłków, no i właśnie na aktywność rekreacyjną również, czyli taką spontaniczną, jakieś spacery, jazda na rowerze i tak dalej, coś takiego dla zabawy. Więc podsumowując, kochasz jeść? Po prostu więcej się ruszaj. Po więcej uśmiechniętego odgrubiania zapraszam do obserwacji na wszystkich moich kanałach w social mediach.